Witam Was serdecznie. Dawno mnie tutaj nie było na Instagramie, ale wracam z nowymi wskazówkami, z radami się z nowymi. One nigdy nie są nowe, to są uniwersalne wskazówki. Ale o czymś ja chciałem pomówić? O czymś, co kojarzy nam się, zazwyczaj kojarzy nasz, się naszemu umysłowi w taki dziwny sposób, a jest to dokładnie medytacja. Uważam, że medytacja, i znów ja zawsze będę na to wskazywał, jak, jest, jak już oglądaliście ostatnie filmiki na Instagramie, moje filmy na YouTubie, i te osoby, które też prowadzę, wiedzą o tym, że zawsze tworzy ten dystans wobec nas samych, a naszego umysłu, czyli to wobec tego, co nasz umysł tworzy. Więc zawsze będę mówił w ten sposób, że to, to musimy zwrócić uwagę na to, że umysł coś tworzy. Tak samo nasz umysł ma jakieś konkretne konotacje, ma konkretne skojarzenia związane z medytacją. Czyli medytacja jest czymś, jest czynnością, być może wyciszeniem umysłu, być może medytacja jest czymś, że siedzę, jest wszystko cicho, jestem przebudzony, czy oświecony, czy jest jakąś konkretną czynnością. I tutaj chciałem wskazać na pewien taki błąd i też pewne takie, pewne takie zrozumienie, że medytacja niekoniecznie tylko polega na tym i niekoniecznie jest tym, co sądzi nasz umysł. Czyli musimy być gotowi zostawić wszelkie przekonania na temat tego, czym jest medytacja, a chciałbym powiedzieć bardziej o czymś ważniejszym, czyli postawie, która jest określana mianem medytacyjności. Postawa medytacyjności jest postawą obserwacji. Jest postawą obserwacji nie tylko rzeczywistości, która jest wokół nas, ale także postawą obserwacji tego, co dzieje się w nas. Pierwszą rzeczą, czyli obserwacja tego, co dzieje się w nas, jest, taką, jest takim wejściem w obserwację tego, co się wydarza. Bardziej, może proszę to nakreślić, mogę to nakreślić, obserwacji umysłu głównie, czyli obserwacji tego, co dzieje się w głowie na początek. Czyli jesteśmy obserwatorami tego, co się nas, nas wydarza, czyli jakie mamy reakcje na sytuacje, zdarzenia i innych ludzi. Bo te reakcje nie są naszymi reakcjami w stu procentach. Czyli reagujemy jakoś na rzeczywistość, a ta reakcja dzieje się w głowie i dzieje się w ciele. Medyta-, medyta-, medytacyjność jest postawą, w której zauważamy te rzeczy, ale nie osądzamy ich. Jeżeli jest osądzanie tych rzeczy, no to też ono dzieje się jako aspekt umysłowy, czyli jesteśmy obserwatorami tego, co dzieje się w naszym ciele i w naszej głowie. Rejestrujemy to, co się tam dzieje. Bo jest to świadomością, jest to obserwacją, która pomaga zrozumieć to, co w nas, co się dzieje w nas. Bo ktoś może zapytać, czemu się tak czuję, czemu tak mam, czemu odczuwam jakieś stany, a wszystko wynika z tego, że coś się dzieje w głowie, czyli są jakieś reakcje, umysłowe reakcje, opinie, osądy, porównania, które dzieją się w głowie praktycznie w każdej chwili. Umysł narzuca etykietkę na wszystko, nazwy, określenia. Nawet gdy teraz sobie siedzę, obserwuję rzeczywistość, mój umysł może określać, o to jest drzewo, to jest coś innego i to są te nazwy, to są te myśli. One mogą być bardziej subtelne albo bardziej konkretne na inne rzeczy, na innych ludzi. I musimy być gotowi zobaczyć to i nie wierzyć we wszystko. Najpierw zobaczyć, zaobserwować, co się dzieje w naszych głowach, co się dzieje w naszym ciele, a później też nie wierzyć w pewne aspekty umysłowe, ponieważ z tych aspektów umysłowych, z tych myśli dzie-, dzieją się konkretne stany emocjonalne i konkretne to, co, to, co określamy samopoczuciem, stanem w ciele. I możemy być też gotowi obserwować stan, który jest w ciele. I znów ta postawa medytacy-, medytacyjności może być w takiej postaci formalnej, gdy siedzimy tak, jak sobie teraz siedzę I mogę zamknąć oczy i być obserwatorem tego, co dzieje się w mojej głowie. Czyli zamykam oczy i mogę obserwować. Tylko być jako świadek tego, co dzieje się we mnie i nie robić nic z tym. Wnikam do siebie, zauważam to, co dzieje się we mnie, zauważam to, co dzieje się w głowie, zauważam to, zauważam to, co dzieje się w myślach, czy to, takie są myśli i po prostu zauważam. Mogę mieć taką obserwację też yy, nie rozróż-, taką troszkę na inne aspekty, czy na przykład na aspekty dźwiękowe, które są wokół mnie. Na to, że słyszę dźwięki, skupić się na dźwiękach, czyli wchodzimy w taką relację uważności. Czyli skupienie się na dźwiękach, kolorach, barwach, strukturach i to też jest postawa medytacyjności. Postawa medytacyjności jest czymś najważniejszym nie tylko z punktu psychologicznego, ale tak samo rozwoju wewnętrznego, jakiegokolwiek rozwoju. Jeżeli nawet cierpisz głęboko, to możesz mieć postawę medytacyjności wobec własnego cierpienia. Twój umysł teraz nie chce cierpienia, nie chce tych stanów, które teraz masz, a im bardziej ich nie chcesz, tym bardziej się w nich zakopujesz. A postawa medyt-, medytacyjności jest badaniem tego, co masz w środku, a od badania wszystko się zaczyna. Może być to właśnie medytacja związana z uważnością, czyli z byciem w chwili obecnej, obserwacja rzeczywistości. I zarazem obserwując rzeczywistość innych ludzi, sytuację, mogę widzieć zarazem, mm, pośrednio, co robi mój umysł. I taka postawa jest fantastyczna, ponieważ my zazwyczaj żyjemy poprzez umysł i myśli i nie obserwujemy umysłu, a to jest stan, który prowadzi do takiej pewnej patologii wewnętrznej, ponieważ jesteśmy jakby poddani temu umysłu, to jak tacy niewolnicy. Co ten umysł nam powie, to my za tym idziemy. Uważamy, że te myśli są nasze, ale one nie są nasze, to są myśli umysłu, myśli, które tworzy dla nas umysł. I możemy to zobaczyć. Możemy użyć tych myśli, mogą być one nam potrzebne, ale musimy być gotowi je obserwować. Bez obserwacji nie ma nic. Najprostszy akt, akt obserwacji, więc najpierw zacznij badać, co dzieje się w twojej głowie, zaciekaw się, co dzieje się w twoim umyśle w danym momencie, co dzieje się w tobie, jakie są reakcje na tych ludzi, na sytuację, co dzieje się w twoim ciele, co dzieje się w twoim, w twoim umyśle. I to da ci kierunek. Dzięki temu zyskasz samoświadomość. Najpierw rejestruj, najpierw obserwuj i zobaczysz, co naprawdę się dzieje i co z czego wynika. Bo każda myśl do czegoś doprowadza. Jeżeli wierzysz w jakąś myśl, ona do czegoś doprowadzi, do jakiegoś stanu zachowania, konkretnej reakcji też zewnętrznej.